Księga Koheleta, rozdział siódmy. Dobre imię jest lepsze niż pachnący olejek, a dzień śmierci lepszy niż dzień urodzin. Lepiej pójść do domu żałoby, niż iść do domu wesela, gdyż śmierć jest końcem każdego człowieka i dobrze jest, gdy ktoś myśli o niej. Lepszy jest ból niż śmiech, bo zasmuca on twarz, lecz uszlachetnia serce. Serce mędrców jest w domu żałoby, a serce głupców w domu wesela. Lepiej słuchać upomnień człowieka mądrego, niż wysłuchiwać pochlebstw głupiego. Bo śmiech głupiego jest podobny do trzasku cierni płonących pod kotłem. Także i to jest marnością, bo przemoc może zepsuć mądrego, a podarunki mogą znieprawić serce. Lepiej jest zakończyć jakąś sprawę, aniżeli ją zaczynać. Lepsze usposobienie pogodne niż duch wyniosły. Nie pozwalaj, by twój duch rozpalał się gniewem, bo tylko głupcy noszą w sobie skłonność do gniewu. Nie pytaj się, dlaczego dawne czasy były lepsze od dzisiejszych, bo nie jest mądrą rzeczą stawiać takie pytania. Dobrze jest posiadać mądrość i jakiś majątek i każdy człowiek może mieć z tego pożytek, gdyż pod osłoną mądrości żyje się tak samo, jak pod osłoną pieniądza. Jednakże cenniejsza jest wiedza, gdyż mądrość przedłuża życie tego, kto ją posiada. Staraj się zrozumieć dzieło Boga. Nikt nie może wyprostować tego, co zostało skrzywione. Bądź radosny w dniu szczęśliwym, a w dniu nieszczęścia rozmyślaj. Bóg zsyła szczęście i nieszczęście w taki sposób, że człowiek nigdy nie wie, co go spotka w przyszłości. Wszystko widziałem w moim marnym życiu. Ktoś prawy ginie pomimo swej prawości, a złoczyńca długo żyje ze swą nieprawością. Nie bądź przesadnie sprawiedliwy i nie bądź mądry ponad miarę. Dlaczego miałbyś się wystawiać na zgubę? Ale, te, ale też nie bądź zbyt nieprawy i nie bądź głupcem. Dlaczego miałbyś umrzeć przed czasem? Dobrze, jeżeli będziesz się trzymać jednego i od drugiego swej ręki nie odejmiesz, bo kto boi się Boga, znajdzie powodzenie tak w jednym, jak i w drugim. Mądrość daje człowiekowi większą ochronę niż dziesięciu rządców może zapewnić miastu. Jednak nie ma na ziemi człowieka tak prawego, by zawsze dobrze postępował i nigdy nie popełnił grzechu. Zresztą nie przywiązuj wagi do każdego słowa, jakie ludzie mówią, byś nie posłyszał, jak twój sługa ci złorzeczy, bo twoje serce poświadcza, że wiele razy i ty sam mówiłeś źle o swoich bliźnich.
Poddałem wszystko pod osąd według zasad mądrości. Powiedziałem sobie, chcę postępować jak człowiek mądry, ale ten cel okazał się dla mnie nieosiągalny. Rzeczywistość jest niezmierzona i niezgłębiona, któż może ją pojąć? Wtedy oddałem się całym sercem zdobywaniu wiedzy. Usiłowałem zgłębić, czym jest mądrość i jaka jest racja bycia różnych rzeczy. Chciałem poznać, co to jest bezbożność i głupota, brak rozumu i szaleństwo. Doszedłem do stwierdzenia, że kobieta, która jest pułapką, zadaje więcej goryczy niż śmierć. Jej serce jest jak sieć, a jej ręce jak więzy. Ten, kto jest miły Bogu, ominie jej zasadzki, ale grzesznik wpadnie w jej sidła. Spójrz jednak, co odkryłem, gdy postanowiłem przyjrzeć się rzeczom jednej po drugiej, mówi Kohelet, i doszukać się racji wszystkiego, mimo że wszystkiego nie zgłębiłem i wciąż dociekam. Na tysiąc mężczyzn znalazłem jednego prawego, ale kobiety prawej nie znajduję ani jednej w całej ich liczbie. Oto jedyna rzecz, którą zrozumiałem. Bóg uczynił ludzi prawymi, ale oni szukają licznych wykrętów. No, moi drodzy, to pojechał na końcu, nie ten Kohelet. Żeby to było jasne, absolutnie się z nim nie zgadzam, tak? Na tysiąc mężczyzn znalazłem jednego prawego, ale kobiety żadnej w całej ich liczbie. No, jakieś dziwne uprzedzenie miał Kohelet widocznie do kobiet. Może się jakoś w życiu przejechał, nie mam pojęcia, ale to nieprawda, co on to napisał, kochani. Tak, no, był słabym człowiekiem. Właśnie tacy pisali również Pismo Święte. Zobaczcie, koniec tego rozdziału wynika jedna bardzo fajna rzecz. On mówi o takim dystansie, żeby nie oszaleć również w dobrych pragnieniach, nie? Mówi o dążeniu do świętości, mówi o tym, żeby żyć porządnie, mówi o tym, żeby być mądrym. Jak sam widać, jemu się nie do końca udało, ma różne poglądy dziwne. Ale jak sam się do tego przyznał, nie? Nie udało mi się tego osiągnąć. I on mówi, nie to, żeby do tego nie dążyć, ale żeby nie popaść w taki, wiecie, perfekcjonizm. Czyli takie myślenie, Boże, muszę po prostu być idealny, muszę być doskonały, muszę wszystko mieć po prostu tip-top. No nie da się tak. Musisz się zgodzić na to, że, no, że nie będzie może wszystko idealnie. I to nie oznacza właśnie takiej zgody na minimalizm, czyli takiej zgody na to, że okej, to niech będzie jakkolwiek. Nie będę się w ogóle starał. Nie, on, zobaczcie, on całe życie spędził, tak jak mówi, szukając tego, dążąc do tego. Tylko zrozumiał, nie można w tym oszaleć, nie? Bo to rzeczywiście można, kochani, od tego oszaleć. Tak, rozwijajmy się, dążmy do świętości, bądźmy coraz lepsi, ale no bez przesady, tak jak to mówią. I nie, i nie chodzi oczywiście o to, że wiecie, że, że nie można się starać bardziej, tylko żeby z tego nie zrobić bożka, żeby z tego nie zrobić coś, co tak naprawdę cię usidla, a nie coś, co cię prowadzi, prowadzi i rozwija.